Siemanko wszystkim, tu Grooby Sven, kolejny dzień diety od chatGPT za mną. Pokrótce przedstawię zaraz, co tam jadłem. To było to, co wczoraj, czyli nic nowego, że tak powiem. Kolacji jeszcze nie jadłem, gdyż przygotowałem mięso na kiełbasę, którą będę robił jutro, w sobotę wędzenie. Także mięso już się pekluje w lodówce. A ja, no co, zaraz zjem kolację. No i jutro trening. Jutro dłuższy filmik, dzisiaj tylko tyle. Samopoczucie bardzo dobre. W sobotę ważenie, w sobotę też zmierzę sobie ciała ketonowe, czy mam. Także pozdrawiam serdecznie, dzisiaj króciutko. Miłego wieczoru, hej. A teraz szybciutko to, co jadłem. Na jutro nie robię obiadu, bo mamy zaplanowanego w pracy grilla, więc zjem karkóweczkę, jakąś tam kiełbasę i z sosem czosnkowym lub majonezem.